Wysiłek dla urody. Zacznijmy od fajnego ćwiczenia dla naszych podbródków i ładnej linii owalu. Uwaga, umieszczamy palce wskazujące w rowku, tutaj w brodzie, kciuki pod brodą i teraz będziemy się siłować trzy razy przez dziesięć sekund, próbując otworzyć usta, a kciuki będą próbowały je zamknąć. Zmagamy się i luźno. I drugie dziesięć sekund. Uwaga. Tak. Warto byłoby zrobić jeszcze trzecią serię i właśnie czujecie ten wysiłek? No właśnie, bo wysiłek jest tym elementem urodowej układanki, która obok kosmetyki i nutrikosmetyki, za który wiem, że cenicie i kochacie naszą metodę, bo mamy rzeczywiście wyjątkowo takie odżywcze i prawdziwie nawilżające propozycje dla Was, ale właśnie ten element ćwiczenia i też automasażu jest bardzo ważny. I po to są zajęcia. I tutaj zachęcam Was serdecznie do udziału w siedemdziesięciu pięciu minutach, w których mamy czterdzieści pięć minut automasażu, po którym wyglądamy jak po wizycie u kosmetyczki, wygładzone, rozluźnione, zaróżowione, ujędrnione. I mamy trzydzieści minut pracy z mięśniami twarzy i szyi, które podnoszą i ujędrniają. Takie ćwiczenia są same w sobie przyjemnością, ale są też po to, żebyście się nauczyły i potem, jeśli będziecie chciały same działać w domu, to będziecie mogły. Jest z Wami instruktorka, czasem jest to ja, czasem są to cudownie też kompetentne inne instruktorki Yogattractive. W środę o siedemnastej, niedzielę o jedenastej możecie być pewnej jakości i możecie być pewne, że będziecie potem zbierać komplementy i możecie odpowiadać, och, to takie dobre geny, albo na te zajęcia zaprosić mamę, córkę, psia psiułę albo koleżanki z pracy, bo dobrem i tym wysiłkiem dla urody warto się dzielić.